Kolejną rzeczą po moim iPhone 5s, która uległa uszkodzeniu, są słuchawki Razer Tiamat 2.2 i jak można zobaczyć na załączonym obrazku, pękł pałąk. Dlatego to moje nowe słuchawki Razer Kraken Pro Neon SMS. Dlatego to moje nowe słuchawki Razer Kraken Pro Neon i seria Neon charakteryzuje się tym, że jest dostępna w 6 różnych kolorach, które można zobaczyć z tyłu pudełka. Ja wybrałem kolor niebieski, ponieważ był najbardziej rozsądny. I teraz kilka słów na temat tych słuchawek. Optymalna waga dla długiego użytkowania, w pełni chowany mikrofon, potężne głośniki dla najwyższej jakości dźwięku w grach, zamknięte nauszniki dla optymalnej wygody, kompatybilny z iPhone'em, z Androidem i urządzeniami przenośnymi, składane nauszniki dla zwiększonej mobilności, rozdzielacz, przedłużacz dla połączenia z PC. I oczywiście z tyłu możemy zobaczyć, jak te słuchawki wyglądają, z boku również, ponieważ pudełko jest w połowie przeźroczyste. I z tyłu mamy również informację, co znajdziemy w środku. Oczywiście słuchawki, splitter i szybki poradnik użytkowania. Dlatego zobaczmy, co mamy w środku jeszcze raz. Ok, na samym początku mamy tekturkę z logo Razera, gdzie możemy zobaczyć, jak wyglądają wszystkie słuchawki z serii Razer Kraken Pro Neon. Różowy, piękny kolor. Ups. Tutaj mamy szybki poradnik dotyczący użytkowania tych słuchawek. <coughs> A natomiast tutaj mamy dwie naklejki z logo Razera. Ok, tutaj już mamy nasze słuchawki z serii Neon w kolorze niebieskim. I pozdrowienia dla osób, które pakowały je. Ok, tutaj mamy nasz rozdzielacz, ponieważ domyślnie te słuchawki mają tylko jednego jacka, tak więc możemy go podłączyć pod nasz telefon, tablet, laptopa i tak dalej. Ale jeśli używamy z PC-tem, który ma kartę dźwiękową budowaną, zintegrowaną, czy jak to tam się nazywa, albo dodatkową, to mamy możliwość podłączenia tej oto przejściówki, dzięki czemu po pierwsze zyskamy więcej długości, ponieważ domyślnie kabel ma bodajże długość 1,3 metra, a z przedłużaczem to będzie już 3 metry i robi duży hałas. No i tutaj możemy spokojnie podłączyć pod naszą kartę dźwiękową na mikrofon, a także głośniki. Ok, tak prezentują się nasze słuchawki po wypakowaniu. Oczywiście musimy dostosować Słuchawki pod naszą głowę i to nie jest tak łatwe, jak to było w Tiamatach, ale no jak się przekonałem na własnej skórze, Tiamaty pękły. Tutaj mamy wbudowany mikrofon, który jest wyciągany i możemy go spokojnie dostosować dla naszych potrzeb. Tutaj jeszcze warto dodać, że nauszniki się składają. Niestety wiele osób narzeka na to, że nie ma w zestawie, biorąc pod uwagę, że nauszniki się składają w łatwy sposób, etui albo jakiegoś woreczka. No i oczywiście na każdej stronie mamy logo Razera. No i oczywiście na górze również mamy napis Razer w kolorze niebieskim. Wow.
Tak więc to był unboxing słuchawek Razer Kraken Pro Neon w kolorze niebieskim. Jeśli podobał się Tobie ten film, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, a także zasubskrybować mojego kanału.